Black Spawn postanowił sprawdzić, kto ukradł tory na Nieciarnianej. Będziemy jechali teraz śladem złodziei. Offroadowo. Tutaj zazwyczaj jeździł pociąg z Łódź Fabrycznej na Widzew. A teraz Black Spawn też daje ostro czadu. Może nie z takimi prędkościami, ale offroad wymaga wolnych prędkości. Można wyrżnąć ostro na pysk. Bo offroad się skończył. Ale jedziemy dalej. No tak, i trochę błota na twarzy. O kurde. O, znaleźliśmy kawałek torów. O.